Pomyśl przez chwilę. Zamknij oczy i poczuj. Ten wir, który ogarnia pierś, ta wątpliwość, która cały czas zajmuje umysł, to nie jest jedynie wahanie, lecz odpowiedź czekająca na działanie. W głębi serca już wiesz, co należy zrobić, ale coś cię powstrzymuje. Może to strach. Może oczekiwanie, że wszechświat wyśle jakiś rodzaj potwierdzenia. To teraz. Ale co, jeśli znak nigdy nie nadejdzie? Co, jeśli już tu jest, w niepokoju, który nasila się z każdym dniem w pragnieniu mówienia, w zimnym dreszczu, który zawsze się pojawia, gdy ta osoba jest w pobliżu? Co blokuje, to strach, cichy towarzysz, który nigdy nie przyniósł niczego oprócz żalu. Prawda jest prosta, nie ma idealnego momentu, nie ma żadnych gwarancji. Miłość wymaga odwagi, a strach tylko opóźnia to, co może zmienić wszystko. Nie ma na co czekać. Czas na działanie jest teraz. Wystarczy zrobić następny krok, powiedzieć to, co jest w sercu, spojrzeć w oczy i wreszcie zostawić ciszę za sobą. To nie wszechświat, ani żaden magiczny znak zmienią wszystko. To decyzja o działaniu. I na końcu nie żałuje ten, kto próbował, lecz ten, kto stał w miejscu czekając na coś, co być może nigdy nie nadejdzie. Jeśli będziesz stać w miejscu czekając na idealny moment, nie ma żadnej gwarancji, że on się pojawi. Prawda jest okrutna, ale trzeba ją zaakceptować. Życie nie zatrzymuje się z powodu czyjejś niepewności. To, co odkładane na jutro, może nigdy się nie wydarzyć. Czas nie czeka. Okazje przemijają i zanim się obejrzysz, ten moment, w którym wszystko mogło się zmienić, już minął. Trzeba zrozumieć, że strach jest naturalny, ale nie może być przewodnikiem. Odczuwać strach oznacza, że coś jest stawką, coś ważnego. A gdy zaangażowane jest serce, ryzyko jest nieuniknione. Spójrz do środka. Zapytaj siebie, jaki jest prawdziwy powód tego wahania. Czy to strach przed odrzuceniem? Czy to brak pewności co do uczuć drugiej osoby? A może po prostu trudność w otwarciu się, pokazaniu najbardziej wrażliwej strony? Bez względu na odpowiedź, to nie może być większe niż chęć przeżycia czegoś prawdziwego. Osoba, o którą chodzi, jest tam, żyje swoim życiem, być może nie wiedząc, że ktoś żywi tak silne uczucie. I dopóki nic nie zostanie powiedziane, wątpliwość będzie stałym elementem. Nie da się wiedzieć, co czuje lub myśli druga osoba, jeśli nie będzie odwagi, aby zapytać, otworzyć serce. Wyobraź sobie przez chwilę, co może się wydarzyć. Wyobraź sobie najlepszą możliwość. Słowa są wypowiedziane, a one są przyjęte z uśmiechem za ja też. Ulga, szczęście, poczucie, że w końcu zrobiło się coś wielkiego dla siebie.
Ten scenariusz staje się możliwy tylko wtedy, gdy jest działanie. Teraz pomyśl o innej możliwości. Co jeśli odpowiedź nie będzie taka, jakiej oczekiwano? Co jeśli uczucie nie będzie odwzajemnione? Tak, boli o tym myśleć, ale co z tego? Przynajmniej prawda będzie znana, a życie będzie mogło toczyć się dalej. Wątpliwość nie będzie miała już miejsca, a będzie wolność, aby otworzyć się na nowe możliwości. Najgorszą decyzją jest decyzja o nic nie robieniu. Utknąć w a co jeśli niczego nie rozwiązuje, niczego nie zmienia, nic nie przynosi nowego. Największe osiągnięcia w życiu przychodzą z odwagą stawienia czoła nieznanemu, ryzykowania nawet bez znajomości wyniku. Teraz spójrz na znaki inaczej. Nie oczekuj, że wszechświat wyśle odpowiedź napisaną na gwiazdach. Znaki są w uczuciach, w szybkim biciu serca, w niepokoju związanym z chęcią wiedzy, w pragnieniu bycia blisko. To już wystarczające sygnały, że czas działać. Zrobienie czegoś wielkiego wymaga wysiłku. Nie jest łatwo otworzyć serce. Nie jest łatwo odsłonić tak głębokie uczucia. Ale co, jeśli to zmieni wszystko? Co, jeśli to początek czegoś, co warto przeżyć? Nic nie będzie wiadomo, póki nie będzie działania. Nie musi być idealnie, nie musi być zaplanowane do ostatniego szczegółu. Po prostu zrób to. Może to być wiadomość, telefon, spotkanie osobiście. Nieważne jak. Ważne, żeby to było zrobione. Kto nigdy nie próbuje, nigdy nie żyje. Nie pozwól, aby strach przed nie był większy niż możliwość tak. Nie pozwól, aby duma czy niepewność były silniejsze niż pragnienie bycia szczęśliwym. Teraz jest czas. Nie jutro, nie w przyszłym tygodniu, nie po kolejnym znaku, który może nigdy nie nadejdzie. To w tym momencie wszystko może się zmienić. Idealny moment nie istnieje. Czekanie na niego to tylko sposób na odroczenie nieuniknionego. Ważne jest, aby zrozumieć, że każda zwłoka ma swoją cenę. Każdy dzień, który mija bez działania, to dzień stracony. Nie tylko czas ucieka, ale także możliwość przeżycia czegoś niezwykłego. Kiedy strach dominuje, tworzy wymówki. Mówi, to jeszcze nie jest moment, albo a co jeśli się nie uda? Albo co gorsza, a co jeśli to, co czuję, jest przesadą? Nie słuchaj tych wymówek. Są one niewidzialnym więzieniem. Odwaga nie rodzi się z braku strachu, ale z decyzji, by go stawić czoła. Teraz wyobraź sobie, co jest w grze. Jest szczególna osoba. Są uczucia, które wypełniają myśli, pojawiają się w najmniej spodziewanych chwilach. Jest pragnienie bycia bliżej, dzielenia się momentami, budowania czegoś razem. Dlaczego więc trzymać to zamknięte w sobie? Co zostanie osiągnięte przez milczenie? Jeśli to uczucie już jest obecne, nie zniknie samo z siebie. Ignorowanie go nie zmniejszy go, wręcz przeciwnie. Im więcej czasu minie, tym bardziej będzie rosło, zamieniając się w nieznośną kombinację tęsknoty, żalu i pytań bez odpowiedzi.
Więc co robić? Odpowiedź jest prosta, ale wymaga działania. Mówić. Zapomnij o oczekiwaniach, że wszystko będzie idealne. Nie ma idealnego momentu ani idealnych słów. Jest prawda. To właśnie ona musi zostać wypowiedziana, nie musi być skomplikowane, nie musi być dramatyczne. Wystarczy, chcę ci powiedzieć coś, co siedzi we mnie od dawna. Nie ma potrzeby wygłaszania wielkich przemówień. Ważne jest, aby było to szczere. A jeśli odpowiedź nie będzie taka, jakiej się spodziewano? W porządku. Ważne jest, aby pamiętać, że miłość to akt odwagi, ale także wolności. Miłość nie powinna być przemyślaną wymianą, w której tak jest jedyną akceptowalną nagrodą. Kochać to odsłaniać się, pozwolić drugiej osobie dowiedzieć się, co kryje się w sercu, bez żądania niczego w zamian. Z drugiej strony, co jeśli odpowiedź będzie pozytywna? Wyobraź sobie ulgę, szczęście, ciężar, który znika, gdy odkrywamy, że uczucie jest wzajemne. Bez względu na to, jak odległe może się to wydawać, ta możliwość istnieje. A stanie się rzeczywista tylko wtedy, gdy coś zostanie zrobione. Kluczowe pytanie brzmi, co wolisz nosić przez resztę życia? Ciężar wątpliwości czy lekkość przez kogoś, kto się odważył? Nawet jeśli próba nie przyniesie oczekiwanego rezultatu, będzie coś większego niż bezczynność. Będzie pewność, że podjęto decyzję o działaniu. Nikt nie może przewidzieć przyszłości, ale można budować teraźniejszość. A w tym momencie to, co jest budowane, zależy tylko od podjętej decyzji. Pierwszy krok zawsze jest najtrudniejszy, ale także najbardziej transformujący. Nie pozwól, aby strach przed małą porażką zniszczył możliwość wielkiego osiągnięcia. Nie pozwól, żeby duma tłumiła serce. Życie jest zbyt krótkie, aby żyć w komforcie wątpliwości. Następny krok jest jasny. Chwyć telefon, wyślij wiadomość, umów się na spotkanie. Format nie ma znaczenia, najważniejsze jest przełamanie ciszy, nie zwlekaj. Rzeczywiście, wartościowe rzeczy wymagają wysiłku, odwagi i odrobiny podatności na zranienie. To, na co się czeka, to nie znak z wszechświata, ale wewnętrzny sygnał. To niepokój, to pragnienie zrobienia czegoś jest już odpowiedzią. Nie ignoruj tego, nie odkładaj tego na później. Odpowiedni moment nie nadejdzie. Odpowiedni moment jest teraz. Jedyną rzeczą, która oddziela to, co jest odczuwane od tego, co może być przeżywane, jest odwaga do podjęcia decyzji. To prawda, mówienie tego, co jest w sercu, nigdy nie będzie komfortowe, ale milczenie jest jeszcze większym ciężarem. Ten ciężar rośnie z każdym dniem, odbija się w powtarzających się myślach, A gdybym powiedział coś w tamtej rozmowie? A gdyby ten uśmiech znaczył więcej niż się wydawało? A jeśli jutro będzie za późno? Te gdybania nie znikają same z siebie. Rosną, echem odbijają się w umyśle i mogą stać się trwałymi żalami. Teraz zatrzymaj się i zastanów, dlaczego to uczucie istnieje? To nie przypadek. Nie jest to coś, co wybrałeś czuć. To istnieje, bo ma powód, ponieważ coś w tobie już wie, że ta osoba jest wyjątkowa. Zaprzeczanie temu lub udawanie, że to nie ma znaczenia, nie zmieni faktu, że to uczucie już jest prawdziwe. Każda okazja do rozmowy, do otworzenia się jest testem odwagi. Im więcej razy się wahasz, tym bardziej tworzysz barierę między tym, co można by było powiedzieć, a tym, co trzeba zrobić. Te bariery są tworzone przez własny umysł, przez strach, że wszystko pójdzie nie tak. Ale prawda jest taka, że te bariery istnieją tylko dlatego, że jeszcze nie podjęto prawdziwej próby ich pokonania. Zadaj sobie pytanie, co naprawdę masz do stracenia. Godność nie polega na unikanie ryzyka, polega na stawieniu mu czoła z uczciwością. Prawdziwą porażką nie jest podjęcie próby i usłyszenie nie. Prawdziwą porażką jest ukrywanie się za milczeniem i pozwolenie, by życie mijało bez choćby walki o coś ważnego. Teraz wyobraź sobie scenariusz, w którym nic nie jest zrobione. Dni zmieniają się w tygodnie, tygodnie zmieniają się w miesiące. Ta wyjątkowa osoba, nie wiedząc nigdy, co czujesz, kontynuuje swoje życie. Może ona również czeka na gest, słowo, znak, że to, co istnieje między wami, może być czymś większym. Ale bez działania to nigdy nie będzie znane. A co będzie powiedziane do siebie samego, patrząc wstecz? Czy będzie można być w pokoju z wyborem, by nie działać? Czy pojawi się bolesne wspomnienie, pamięć tego, co mogło być? Z drugiej strony, co jeśli coś zostanie zrobione teraz, nawet z drżącym głosem, nawet z spoconymi dłońmi i przyspieszonym biciem serca, słowa są wypowiedziane. Coś zmienia się w momencie, gdy decydujemy się działać. Ciężar zostaje zdjęty z ramion, strach ustępuje miejsca jasności, bo niezależnie od odpowiedzi, odwaga mówienia prawdy już jest zwycięstwem. A może mówiąc możliwe jest odkrycie, że druga strona czekała dokładnie na to samo. Może ta wyjątkowa osoba w milczeniu czeka na moment, w którym ktoś odważy się przekształcić to, co jest domyślne, w coś realnego. Oto coś, co trzeba usłyszeć wyraźnie. Nic ważnego nie przychodzi bez ryzyka. Miłość jest ryzykiem. Wyznanie tego, co się czuje, jest ryzykiem. Ale życie bez tego jest jeszcze większym ryzykiem. To ryzyko życia w żalu. Nie trzeba komplikować. Nie trzeba znaleźć idealnych słów. Po prostu powiedz, co czujesz w sposób prosty i prawdziwy.
Coś w stylu: chcę być szczery na temat czegoś, co noszę w sobie od dawna. Nie musi być bardziej skomplikowane niż to. Liczy się nie forma, ale szczerość. A jeśli trzeba ćwiczyć, to dobrze. Ale nie pozwól, by próba stała się kolejną wymówką do odkładania. Nie pozwól, by planowanie zastąpiło działanie. W pewnym momencie trzeba po prostu iść i zrobić to. Każdy krok w kierunku prawdy to zwycięstwo. Każde wypowiedziane słowo to wyzwolenie. Nie daj się sparaliżować strachem przed przyszłością. Liczy się to, co jest robione teraz, w teraźniejszości. Stawka jest zbyt wysoka, aby to pominąć. Nie chodzi tylko o chwilę, ale o całe życie. Życie, które może zostać całkowicie przemienione przez zwykły akt odwagi. Przybywa taki moment, kiedy niepodejmowanie działania przestaje być neutralnym wyborem i staje się stałym ciężarem. Ta wahanie zaczyna przejmować chwile ciszy, bezsenne noce, przerwy w ciągu dnia, kiedy umysł wędruje, wyobrażając sobie, jakby to było gdyby. Każdy uśmiech tej osoby, każdy mały gest jest jak iskra, która na nowo rozpala wątpliwości, ale też przypomina, że nic się nie zmieni, dopóki nie zrobisz czegoś, aby to zmienić. Na co się czeka? Na pewność, która nigdy nie nadejdzie? Na magiczne słowo, które zagwarantuje, że wszystko będzie dobrze. W miłości nie ma gwarancji. To właśnie czyni ją tak wyjątkową. Jest nieprzewidywalna, ale pełna możliwości. A te możliwości otwierają się tylko wtedy, gdy zdecydujesz się już dłużej nie ukrywać. Pojęcie czekania na właściwy moment to w rzeczywistości pułapka. Nie istnieje taki idealny moment, w którym wszystkie gwiazdy ustawią się w linii, wszechświat pomoże i wszystko stanie się idealne, aby otworzyć serce. Istnieje tylko chwila obecna, która jest niedoskonała, niepewna, ale całkowicie realna. Każdy mijający dzień to więcej do stracenia. Cisza staje się niewidzialną barierą oddzielająca cię od tej osoby, zanim jeszcze ona zda sobie sprawę, co się dzieje. Ona może nawet czuć, że coś jest na rzeczy, coś niewypowiedziane, ale nigdy nie będzie tego wiedzieć z pewnością, dopóki nie podejmiesz inicjatywy. A jeśli ona też czeka? A jeśli po drugiej stronie są wątpliwości i niepewności, które mogłyby zniknąć przez jedno twoje słowo? Dlatego ważne jest, aby pamiętać, że działanie nie polega na kontroli, ale na uwolnieniu. Uwolnieniu się od udręki wątpliwości, ciężaru a co jeśli i poczucia, że życie mija, podczas gdy ty stoisz z boku. Tak, może być trudno zrobić ten pierwszy krok, ale o wiele trudniej będzie żyć z żalem, że nigdy nie spróbowałeś. Teraz wyobraź sobie najgorszy scenariusz. Wyznajesz swoje uczucia, a odpowiedź nie jest taka, jakiej się spodziewałeś. Wydaje się przerażające, prawda? Ale oto prawda, której nikt nie chce przyznać, nie boli przez chwilę, ale wątpliwości ranią przez całe życie.
Wiedza, gdzie jesteś, nawet jeśli odpowiedź nie jest pożądana, pozwala ci iść naprzód. Pozwala ci skupić się na tym, co nastąpi, zamiast tkwić w niekończącym się cyklu domysłów. Ale co, jeśli odpowiedź brzmi tak? A co, jeśli słysząc twoje słowa, ta osoba się uśmiechnie, odwzajemni uczucie i przyzna, że na to czekała? Pomyśl o uwolnieniu, jakie by to przyniosło. Pomyśl, jak twoja odwaga mogłaby nie tylko odmienić twoje życie, ale także otworzyć nowy rozdział, który być może nigdy nie zostałby napisany, gdybyś pozostał w milczeniu. Strach ma okrutny sposób, by zmusić cię do wyobrażania sobie najgorszego. Zwiększa ryzyko, minimalizuje szanse na sukces i tworzy scenariusze, w których wszystko idzie źle. Ale strach nigdy nie opowiada całej historii. Nigdy nie pokazuje, co można zyskać. I to właśnie musisz zapamiętać. Stawką nie jest tylko szansa na wyznanie swoich uczuć, ale szansa na przeżycie czegoś prawdziwego, czegoś, co jest warte zachodu. Na drodze stoi tylko pierwszy krok, tylko jedno słowo, jedna wiadomość, jedna rozmowa. Ten mały moment odwagi ma moc redefiniowania wszystkiego. Nawet jeśli serce bije szybciej, nawet jeśli dłonie drżą, akt otworzenia serca to, co robi różnicę. Nie komplikuj. Nie czekaj dłużej. Nie myśl za dużo o tym, co zostanie powiedziane lub jak zostanie odebrane. Po prostu powiedz to, co trzeba powiedzieć, z uczciwością i prostotą. Coś takiego jak: muszę być szczery w kwestii tego, co czuję od jakiegoś czasu. Nie mogę już tego trzymać w sobie. Jesteś dla mnie wyjątkowy, wyjątkowa i chciałbym, chciałabym, abyś o tym wiedział, wiedziała. To, co przychodzi potem, jest ważne, ale najważniejsze jest to, co dzieje się teraz. Moment, w którym decydujesz, że nie będziesz już czekać na coś, co być może nigdy się nie wydarzy. Moment, w którym wybierasz działanie, ponieważ wiesz, że to jest ważniejsze od jakiegokolwiek strachu czy wątpliwości. Ten wybór nie musi być doskonały, nie musi być wielki, musi być tylko prawdziwy. I dokonując tego wyboru, odkryjesz, że odwaga do działania zawsze przynosi coś wartościowego. Nawet jeśli rezultat nie jest taki, jakiego się spodziewałeś. Bo ostatecznie prawdziwe zwycięstwo tkwi w próbowaniu, w życiu bez żalu, w daniu swojemu sercu szansy, by zostało wysłuchane. Teraz decyzja jest w twoich rękach. Co z nią zrobisz? Nie czekaj dłużej. Wyznaj się, żyj bez żalu. Zarejestruj się, polub to i skomentuj. Będę działać.